Oh mamma mia, oh mamma mia.
To tak siedzisz. Siedzisz i siedzisz, a przecież mamy gościa.
Jakiego gościa?
Pan hrabia przyjechał, żeby zorać nam na wiosnę grządki.
Hrabia? Nic nie wiem, nic nie pamiętam, Kryśka. Ja nic nie pamiętam.
Tak, nie wiesz, nie znasz pana hrabiego. No przecież.
Wszystko mi się po prostu już myli.
No idź się przebrać, jak nie chcesz być w takim stroju, idź się przebrać i zanieś mu przynajmniej herbatę.
No dobrze, no pójdę się przebrać.
Ja jestem zmęczona, zasadziłam drzewko.
W porządku, okej, okej. I zaniosę mu tą herbatę, no w porządku, okej.
Lipton będzie dobra. Szybko, szybko, szybko. Idę. Do pana hrabiego. Panie hrabio! Herbatka! Ale gdzie on się podział?
Herbatka. No i co teraz? No cóż, <clears throat> pozostaje mi nic innego, jak wypić sobie tą herbatkę. Może pan hrabia przyjdzie innym razem. Zadzwonię do niego. No tak.
Jestem pewna, że wczoraj była jesień. Jak to możliwe? Czyżbym całą zimę spała? Przespałam jak niedźwiedź całą zimę? Przecież pamiętam, że tutaj był ktoś, kto na jesień mi wszystko tutaj przeorał. Ale nie pamiętam, czy miał cylinder, czy nie miał cylindra. Miał cylinder. Chyba miał. Nie pamiętam, kto to był. To był hrabia. Krysia mówiła, że to hrabia. No nie wiem, no naprawdę, ja nic, nic nie pamiętam.
No tak. Teraz może w sklepie pojawi się jakiś klient, bo wyglądam chyba nieźle. Nie tak jak roboczo, tylko tak odświętnie. No więc poczekajmy. Kto też pierwszy przyjdzie do sklepu? Sklepiku znaczy. <clears throat> Kto pierwszy przyjdzie do sklepiku, dostanie ciasteczko.